Ech,
Eee, kto mnie bije?
Tu jest typ. Byli. O, ma obity. O, dojeżdżam ja.
Dole, jeszcze jeden. Ja go nie widziałem w ogóle. Dobra, idę do gułagu. Weź sobie moje bronie. Opa! Ten typ tam jest, wiesz! Ten typ jest ten tego, tego, wiesz, może być. Uszanowanko, witam wszystkich serdecznie. Daniel z tej strony, dzisiaj kolejne newsy ze świata Call of Duty oraz Warzone i przejdziemy do tego najbardziej interesującego tematu, mianowicie cheaterzy oraz anti-cheat, ponieważ wszyscy czekamy na dobrego anti-cheata na trzeci sezon, który cały czas nam obiecują i zobaczymy, czy faktycznie nam go dostarczą, ale zanim zaczniemy, bardzo wielka prośba, łapeczki w górę, e, komentarze są oczywiście mile widziane odnośnie tego filmu, co myślicie o dzisiejszym filmie i o tym, co powiem. No i jeżeli jesteś tutaj nowy, trzaśnij tego suba z dzwonem, ponieważ tu znajdziesz najlepszy content ze świata Call of Duty oraz Warzone. Więc zaczniemy od oficjalnego posta od strony Call of Duty Updates, który zabrania sprzedaży kont, co oznacza, że ty nie możesz sprzedać swojego konta innej osobie. Teraz tak, zauważyłem, że jest takie zjawisko, że niektóre konta są bardziej lub mniej odporne na shadowbany. Wiecie, co to są shadowbany? To jest tak zwany limited matchmaking. Jeżeli dostajesz shadowbana, a shadowbana dostaniesz na, po na podstawie zgłoszeń przez innych graczy, no to wtedy faktycznie szukasz meczu bardzo długo, rzuca ci do shadowban lobby, gdzie jest więcej cheaterów i tak dalej, i tak dalej. Ogólnie to jest bardzo złe zjawisko i tego nie powinno być. Za każdym razem, jak oni są pytani, co z tym zrobią, co planują z tym zrobić, omijają ten temat, ponieważ jest to temat dla nich bardzo kontrowersyjny. Ja mam swoje zdanie wyrobione na ten temat, ale idąc dalej, nie wolno sprzedawać tych kont, no i faktycznie jest to w regulaminie, bo te konta nie są twoją własnością, tak? Te konta są wypożyczane wam, są wam udostępniane. Moje konto jest mi udostępniane, e, ale jest to dalej własność Activision. Skończyły się czasy, w którym się w których się kupowało tę gierkę i to była twoja gierka na płytce i sobie możesz grać w nią kiedy chcesz, bo, bo jest twoja. No niestety już takich czasów nie ma. E, więc fakt faktem, no mimo wszystko ludzie się oburzyli, że jak śmią e, poruszać w ogóle ten temat, skoro są inne ważniejsze rzeczy. No i na końcu jeszcze jakby dodali, że faktycznie niedługo będzie blog odnośnie tego antycheata na trzeci sezon i to się pojawi niedługo przed premierą trzeciego sezonu, więc oczywiście wszyscy czekamy em, na jakby ten blog, co tam nam zaoferują, jaki będzie update antycheata i co faktycznie będzie się z nim działo, no ale mimo wszystko nie e, obeszło się bez śmiechu i, że tak powiem, wytykania tego posta, no bo faktycznie z... za przeproszeniem z dupy się to wzięło. No nagle o sprzedawaniu kont zaczęli gadać, jak są inne ważniejsze rzeczy, które powinni poruszyć, jak na przykład problem shadow banów, który dotyka wszystkich graczy, dobrych graczy, słabych graczy, uczciwych graczy i tak dalej. Z tym jest problem. Ale przejdźmy teraz do dobrych wiadomości, bo mam dzisiaj dobre i złe wiadomości, pewne obawy, które chciałbym się, e, chciałbym dzisiaj z wami omówić. Dobre wiadomości są takie, że kolejny, kolejni twórcy cheatów zostali zamknięci. Kolejne wytwórnie cheatów zostały zamknięte, e, oprócz Phantom Overlay, który został zamknięty chyba z dwa tygodnie temu, później jeszcze inne wytwórnie zostały zamknięte, więc jest to krok w dobrym kierunku. Oczywiście można powiedzieć, że jest to kropla w morzu, albo jest to e, łatanie syfa bandażem, nie wiem, jest takie powiedzenie. W każdym razie wiemy, że kolejne wytwórnie mogą się otworzyć, wiemy, że po prostu zmienią nazwę i będą działać dalej. No i niestety tak będzie już zawsze, chyba że będzie to jakby zdelegalizowane na tle międzynarodowym. Nie wiem, jak to inaczej określić. W sensie, że jakby państwa umówią się, że tak jak produkcja i sprzedaż e, specyfików odurzających, zaczynających się na N, a kończąc na tyki, i nie chcę tego słowa mówić, bo wiadomo, że YouTube może mi zrobić syf z algorytmem, no to tak samo by musiało być powiedziane, że nie wolno oszukiwać, powiedzmy, w grach nawet komputerowych, ponieważ jest to podpięte pod fałszerstwo, coś w tym stylu. Oczywiście to są marzenia ściętej głowy, ale dopóki takiego zjawiska by nie było, no to możemy sobie marzyć o, że tak powiem, sytuacji, w których w ogóle nie ma cheaterów, no bo co szkodzi takim Chińczykom stworzyć antycheata w momencie, kiedy Activision za bardzo tam nic nie może zrobić, oprócz tego, że nie będzie e, udostępniał im gierki, przykładowo, nie? Ale Chiny, ry, rynek chiński jest na tyle duży, że raczej by się o to nie pokusili. Mimo wszystko dalej, nie wiem, Rosjanie, Chińczycy czy, czy, czy osoby gdzieś tam z innych stron świata mogą dalej po prostu e, sobie te cheaty tworzyć i raczej nic się z tym nie da zrobić. E, ale dobrze, że zamykają te e, wytwórnie i faktycznie utrudniają sprzedaż cheatów i o to w tym chodzi. Chodzi o to, żeby sprawić, żeby te cheatowanie i sprzedawanie cheatów było najtrudniejsze jak się da, bo wiadomo, że zawsze się znajdą sposoby, ale musi to być cholernie trudne, a jak jest trudne, no to mniej osób oczywiście z tego korzysta. No i przejdźmy teraz do tej złej wiadomości, a raczej pewnej obawy, którą mam, ponieważ tutaj mamy post od Jake Lucky, który mówi, że w tej ta gierka stała się praktycznie niegrywalna, miejmy nadzieję, że nie będzie to kolejny C S. I mowa tutaj o Valorancie. Teraz problem polega na tym, że Valorant to jest gra, w której mamy w teorii najlepszego anti-cheata na rynku. Jeżeli faktycznie w tej gierce jest tylu cheaterów, że nie da się w to grać, no to co ma zrobić Activision, który ma w teorii najgorszego anti-cheata aktualnie na rynku? Więc co, jeżeli nie jesteśmy w stanie z tym walczyć, póki faktycznie nie będzie to nielegalne, żeby po prostu cheatować w grach komputerowych, bo aktualnie nie jest to egzekwowane przez prawo, tak mi się wydaje. E, chyba w Korei e, Południowej, Północnej, Południowej, w Korei Południowej nie wolno cheatować w grach, nie wolno cheatować na turniejach i tak dalej i to jest, to może pójść za to do więzienia. E, natomiast nigdzie, wiadomo, no tutaj cheatujesz grę komputerową, wow, no jesteś śmieciem, ale no do więzienia za to nie pójdziesz. Natomiast GameDoc, jeden z głównych deweloperów tego anti-cheata, e, Valkyrie, napisał, że jeżeli if anybody here feels the same way, send me some examples where there is an active cheater on the ladder. To oznacza, że jakby on jakby trzyma się swojego i aktualnie na wydaje mi się, że na liście rankingowej nie ma żadnego cheatera. E, I faktycznie tego pilnują. Coś, czego oczywiście się nie robi w Call of Duty, bo w top dwieście pięćdziesiąt i na rankedach cały czas można znaleźć cheaterów. E, natomiast jeżeli faktycznie przynajmniej na rankedach w Valorancie tych cheaterów nie ma, to jest nadal lepiej niż jest w kodzie. Oczywiście cheaterzy znajdą się w meczach zwykłych, publicznych, zawsze jest jakaś osoba, która się tam prześlizgnie. Na jak długo nie wiem, bo to wszystko zależy, czy cheat jest wykrywany przez anti-cheata, czy też nie jest wykrywany, czy wytwór, czy twórcy anti-cheata znają twórców cheata, bo jakby z tego co pamiętam ten Game Dog, czyli ta osoba, którą warto obserwować, bo on nieraz stawia posty odnośnie tego, jak zwalczają cheaty i on nieraz sugerował Activision, jak faktycznie powinni zwalczać e, cheaterów, no to e, powiedział, że trzeba to po prostu zwalczać od strony producenta, kupując te cheaty, analizując te cheaty e, i wtedy e, po prostu blokując to, utrudniając granie na tych cheatach. E, więc no, miejmy nadzieję, że Activision faktycznie raz, że zatrudni do, dobrego, że tak powiem, dyrektora od spraw antycheata, bo ostatnio omówiłem to w filmiku, że szukają takiej osoby, co oznacza, że albo wcześniej takiej osoby nie było, albo osoba, która była, nie spisała się najlepiej i oczywiście jeżeli była, to się po prostu nie spisała najlepiej, bo mamy tego po prostu dowody, multum dowodów, że po prostu anti-cheat e, był syfem i dużo ludzi twierdzi, że po prostu go nie było. E, więc proponuję po prostu obserwować tego typa, bo często wstawia posty odnośnie tego anti-cheata i tak dalej, i tak dalej. E, mimo wszystko jest to pewien, jakby jest to taka obawa, która zostaje, bo jeżeli faktycznie Valorant sobie nie radzi, no to kto sobie może poradzić, tak? Może niedługo sztuczna inteligencja będzie na tyle rozwinięta, że będzie w stanie blokować te cheaty, no ale w drugą stronę sztuczna inteligencja może tworzyć cheaty i będziemy mieli po prostu taką zabawę w kotka i myszkę, którą mamy cały czas i wydaje mi się, że to się nigdy nie zmieni w tym kontekście, że będzie to zabawa w kotka i myszkę, bo zawsze będą dzbany, które będą chciały cheatować, natomiast osoby, które są odpowiedzialne za anti-cheata, muszą po prostu tak być skuteczne, żeby cheatowanie w grze było nieopłacalne i bardzo, bardzo trudne. Żeby wy-, że faktycznie jeżeli ktoś chce cheatować, to musi wydawać naprawdę spore sumy pieniędzy, aby to zrobić. No jak już jest przyłapany, no to te sumy pieniędzy po prostu idą w piździet. Yy, I szczerze mówiąc, miejmy nadzieję, że tak po prostu będzie z kodem, ogólnie z Warzone'em, no bo bez tego będzie bardzo, bardzo ciężko. Więc to wszystko z mojej strony. Dzisiaj chciałem omówić te tematy. Jeszcze raz, łapeczki w górę mile, mile widziane, komentarze mile widziane. Tak, ja też jestem sceptyczny co do tego, jak ten anti-cheat będzie działał na trzeci sezon, no ale zobaczymy, jak to oczywiście będzie trzeciego kwietnia. I subiki mile widziane, jeżeli jesteś tu nowy i podoba ci się mój content. To wszystko z mojej strony, trzymajcie się i do zobaczenia.